Twój sen może być zdrowszy, łóżko komfortowe, a noc przyjemnością. Podstawowym elementem wpływającym na jakość snu jest idealnie dobrany materac. Warto więc zadbać o niego, aby po wielu latach użytkowania wyglądał nadal jak nowy. Ochraniacz Tempur Fit zabezpieczy Twoje łóżko przed zabrudzeniem, kurzem czy sierścią. Nawet jeśli rozlejesz kawę, materac pozostanie suchy, a ochraniacz z łatwością wypierzesz w pralce. Ochraniacz dzięki swoim właściwościom oddychającym gwarantuje idealną cyrkulację powietrza i zapewnia dobry sen, na który olbrzymi wpływ ma także poduszka. Dlatego wybierając wyprofilowaną poduszkę taką jak Senpo Contour, pamiętaj o dopasowaniu rozmiaru i twardości do swoich potrzeb. Testuj poduszki na materacu o właściwościach zbliżonych do tego, który posiadasz. Tylko dobrze dopasowana poduszka zapewni odpowiednie podparcie dla głowy oraz szyi i pomoże prawidłowo ułożyć kręgosłup. Aby sen był spokojny i niczym nie zakłócony, musisz zadbać o wybór odpowiedniej kołdry, która wpłynie na właściwą cyrkulację powietrza. Gdy temperatura otoczenia będzie wysoka, kołdra odprowadzi nadmiar ciepła na zewnątrz. Natomiast w chłodne noce zatrzyma ciepło wewnątrz, ale pozwoli na odparowanie wilgoci. Dzięki materiałowi Outlast udało się nam uzyskać niską wagę kołdry i bezkompromisowy komfort cieplny. Świetny materac wraz z odpowiednio dobranymi akcesoriami gwarantuje dobry i zdrowy sen. Więcej informacji w naszych salonach i na stronie senpo.pl. Zapraszamy!